Witam serdecznie w kolejnym odcinku serii Hydraulik Finansowy. Rozmawiamy dalej na temat budżetowania. Nazywam się Marianna Garus, jestem licencjonowanym doradcą finansowym, a moim gościem jest jak zwykle doktor Andrzej Fesnak.
Witaj Marianno, dzień dobry Państwu, Andrzej Fesnak, European Financial Consultant.
Andrzeju, moje życie finansowe.
No widzę, że ten show, który ja kiedyś zrobiłem, bardzo Ci się spodobał. Jestem pod wrażeniem, a jestem pod wrażeniem dlatego, że ja rzuciłem poszczególne takie elementy, a Ty masz to wszystko bardzo ładnie uporządkowane. A to oznacza, że już pracujesz w kategoriach, czyli używasz określonych kategorii. Dlatego przejdźmy do konkretnych kategorii, do tego, co w hydrauliku finansowym przyjąłem jako ważną rzecz, żeby według tych kategorii spinać te nasze wydatki. Popatrzmy na kategorię transport.
Transport złożony jest z następujących pozycji, jak paliwo, kosmetyka samochodu, pociągi, samoloty, taksówki, transport publiczny, rowery publiczne, hulajnogi, sharing, aha, czyli dzielenie biletów samochodów.
Powtórz tylko dzielenie samochodów, to się wytnie.
Aha,
Powtórz ten pierwszy, żeby był ten sam ten.
hulajnogi publiczne, sharing car, czyli dzielenie samochodów.
Dokładnie tak. To są te kategorie, które są związane z naszym przemieszczaniem się. I te kategorie pokazują nam, jak wydajemy pieniądze właśnie na koszty związane z przemieszczaniem. Albo korzystamy z komunikacji miejskiej, albo, czyli autobusów, tramwajów, co tam jest do, dostępnego, albo korzystamy z prywatnego samochodu, albo dzielimy go z kimś, czyli dzielimy się kosztami. Jeżeli planujemy taksówki, może być jeszcze BlaBlaCar albo coś innego, samoloty, podróże, to wszystko musimy również w jakiś sposób trzymać pod kontrolą. Czasami jest to związane z naszym codziennym życiem, bo dojeżdżamy do miejsca pracy i jest to odcinek do pokonania. Może to być drugie miasto, może to być kilkadziesiąt kilometrów w obrębie jednego i tego samego miasta. No, ja mam na przykład zawsze taki <clears throat> przeżycie emocjonalne, bo jak w Warszawie jadę z Ursynowa na Żoliborz, to jak jadę trzydzieści kilometrów, to jest pestka, bo jestem w jednym mieście, ale jak na Śląsku przejeżdżam dwanaście kilometrów przez cztery miasta, to mam wrażenie, że jestem w jakiejś wielkiej podróży, bo się kończy jedno miasto, zaczyna drugie, kończy jedno, zaczyna drugie i mam takie wrażenie, że, że jadę dalej. No ale to są oczywiście tylko takie wrażenia, natomiast istotne jest, ile pieniędzy na to wydaję. Czyli jeżeli na przykład codziennie czyszczę samochód, to może to jest lekka przesada, prawda? Za dużo wydaję pieniędzy na kosmetykę samochodu. Albo jeżeli na przykład wydaję za dużo na taksówki, to też mogę tutaj jakieś działania swoje, powiedzmy, zmienić w taki sposób, żeby te koszty, które ponoszę, były niższe. Ale transport, no chyba nie trzeba dyskutować, jest jednym z istotnych elementów, jedną z istotnych kategorii, którą w życiu mamy.
Ja bym powiedziała, podsumowując tą kategorię, że transport jest takim miejscem, że rzeczywiście możemy wydawać znaczne koszty związane z transportem, ale to, że to jest też taka kategoria, w której możemy, jeżeli racjonalnie do tego podchodzimy, wygenerować duże oszczędności.
Zdecydowanie tak. Zmiana nawyków jest w stanie wygenerować oszczędności. No, takim najprostszym nawykiem jest oczywiście to, że jeżeli jadę po chleb czterysta metrów do piekarni, to równie dobrze mogę się przejść i to będzie jeszcze z korzyścią dla zdrowia. No jeżeli mam załadować i zrobić takie miesięczne zakupy gdzieś tam w supermarkecie i załadować cały bagażnik, no to tego się w rękach nie da przewieźć, ale generalnie tutaj możemy przy racjonalnym podejściu dużo zmienić. Popatrzmy na kolejną kategorię, bo tych kategorii, jak wiemy, jest więcej.
Kategoria przyjemności. Gazety, portale, hobby, kino, książki, płatne T V, płyty D V D, sport, teatr, pub, inne. No rzeczywiście, same przyjemności. Ale te przyjemności mogą być po prostu drogie.
Mogą być drogie, dlatego też należy zastanowić się nad tym, czy żądza rządzi nami, czy my rządzimy naszymi żądzami, jak to się <laughs> mówiło kiedyś, stare, stare ym, chyba jeszcze z baroku przysłowie, prawda, że każdy ma swoje żądze. No ale żyjemy również po to, żeby ta cała nasza egzystencja, krótka, ograniczona, jednorazowa, dawała nam określone przyjemności. No oczywiście mogę ci powiedzieć, Marianno, teraz zostań mniszką, a w przyszłym życiu twój Bóg cię wynagrodzi. Niezależnie od tego, w jakiego wierzysz, to we wszystkich rajach jest lepiej. No chyba że się załapiesz na kategorię hurysy w raju islamskim, to wtedy będziesz raczej w formie usługowej w tym raju funkcjonowała, niż raczej odbiorcy przyjemności. No ale pomijając to wszystko. Życie ma nam sprawiać przyjemność. Rozchodzi się jednak o to, żeby ta przyjemność nie przewyższała zdrowego rozsądku.
Rozsądku.
Czyli powinniśmy wydawać określone pieniądze. I no, są różne zasady podziału. Harv Eker mówi, że to tam jakaś jedna część tych pieniędzy ma być przeznaczona na nasze przyjemności, ale co istotne i ważne, wszyscy doradcy finansowi mówią tak. Masz przeznaczyć sobie jakieś pieniądze na przyjemność i masz je na te przyjemności wydawać. No bo jeżeli tylko harujesz jak wół, to gdzieś tam narasta takie przekonanie, że ciężko pracujesz i nic ci to życie nie daje. Jeżeli twój budżet na przyjemności wynosi pięćdziesiąt złotych raz na tydzień, to się zastanów, czy chcesz pójść na pizzę za te pięćdziesiąt złotych, czy pójść na piwo do pubu, czy pójść do kina, czy kupić sobie płytę, czy książkę. Mniej więcej wystarczy, prawda? A więc jesteś w stanie trzymać to pod kontrolą. Jeżeli jeszcze realizujesz jakieś hobby, które cię tam gdzieś buduje, to jest naprawdę twoja pasja, no to wydając w ten sposób pieniądze, zdobywasz też dodatkową wiedzę, kompetencje, umiejętności, albo przynajmniej podtrzymujesz kontakty socjalne. Dlatego trzeba wydawać na przyjemności, ale trzymać to również pod kontrolą.
Czyli wydawanie pieniędzy na przyjemności to jest dbanie o nasze zdrowie psychiczne.
Zdecydowanie tak, to jest dbanie o nasze zdrowie psychiczne, no i też dodaje nam energii. No taka, czasami przyjemności są droższe, czasami są tańsze. No jeżeli na przykład uprawiasz jogging, to raz wydasz tam czterysta złotych czy pięćset, może nawet i na buty, tam powiedzmy jeszcze sto czy dwieście na dres i możesz sobie biegać, czy na, w, w okresie tam cieplejszym na, na jakieś shorty. Ale jeżeli na przykład masz hobby pod tytułem jazda konna, no to to już jest oczywiście trochę droższe i bardziej skomplikowane. Więc jeżeli masz możliwość robienia czegoś, co poprawia twoje samopoczucie, powinnaś to robić i powinnaś przeznaczać na to regularnie swoje pieniądze.
Będę to miała na uwadze.
Popatrzmy na kolejną kategorię. Co jeszcze robimy z naszymi pieniędzmi? Gdzie one nam się podziewają?
Kategoria wydatki nieregularne miesięczne, czyli to, co nas spotyka od raz na jakiś czas, czyli Boże Narodzenie, Wielkanoc, imieniny, urodziny, prezenty, ubrania, wakacje, naprawy samochodu.
No to są takie kategorie, jak widzisz, które są nieregularne. No nie musi ci się zepsuć samochód w tym roku, albo w tym miesiącu, albo w tym kwartale. Imieniny jakiejś tam ważnej osoby dla siebie będziesz miała. No, święta, Wielkanoc, Boże Narodzenie na pewno się wydarzą i zawsze problem jest taki, że kiedy się to wydarza, to jest kumulacja wydatku. No, niektórzy twierdzą, że takie święta rodzinne tam dla kilku osób to jest wydanie jednej pensji na wszystko razem, czyli i na jakieś tam upominki, i na jedzenie i tak dalej, i tak dalej. Żeby nie mieć tego problemu, można się przygotowywać i dlatego tu wszędzie jest jedna dwunasta. Możesz te wydatki, nawet tej jednej pensji, załóżmy, że jest to taka średnia krajowa pięć tysięcy złotych, rozpisać w ten sposób, że tę jedną dwunastą tych pieniędzy wydajesz, czyli tam te czterysta pięćdziesiąt złotych wydajesz sobie co miesiąc, czyli odkładasz gdzieś tam na ten cel w przyszłości i w grudniu masz te pięć tysięcy na ten cel. To samo dotyczy twoich wakacji, to samo dotyczy innych rzeczy. No, takie działania jak imieniny też są do przewidzenia, bo mają stałe daty. Oczywiście zepsucie samochodu, wymiana opon, jakiś dowcipniś, który ci przebije opony i tak dalej, powoduje koszty kilkuset złotych na pewno. To wydatek nieregularny, ale też trzeba go przewidzieć, bo one się zdarzają prędzej czy później. Albo najedziesz na gwoździa, albo na coś, albo na jakiś krawężnik i opona się uszkodzi i trzeba coś takiego zrobić. A więc takie wydatki nas czekają. Jeżeli to przewidzimy, no to nie będzie wtedy dramatu nadużywania karty kredytowej, szybkich chwilówek i płacenia o wiele więcej przy pomocy kredytu, bo wtedy zapłacimy sto trzydzieści do stu czterdziestu procent tego, co potrzebujemy.
No, dokładnie tak jest, czyli planowanie. Planowanie i jeszcze raz planowanie.
Planowanie i jeszcze raz planowanie. Popatrzmy na kolejną kategorię, żebyśmy wiedzieli, jak wydajemy nasze pieniądze. Te sugestie, które ja tutaj robię, jak to powinno być.
Kategoria straty, kary finansowe.
Dopłaty podatkowe, kary sądowe, kary umowne, mandaty drogowe, mandaty Straży Miejskiej, odsetki karne, przegrane zakłady, straty inne. Andrzeju, czy ty sugerujesz, że powinniśmy przewidywać w naszym budżecie i planować tego typu wydatki?
No, nie musimy planować, jeżeli nie chcemy, ale wtedy poniesiemy te koszty, oczywiście, kiedy one się pojawią. Powiem Ci następującą rzecz. Urzędy skarbowe tam ponad trzydzieści procent swoich pieniędzy już uzyskują nie z tytułu należnych podatków, ale z kar, które wykładają, a te kary polegają na tym, że właśnie to, co tutaj masz, wygląda tak. Pani jest winna tam trzy złote z roku dwa tysiące szóstego, razem z karami wszystkim trzeba zapłacić czterysta złotych. Oczywiście, jeżeli nie masz informacji, że zapłaciłaś, no to dla świętego spokoju zapłacisz, no Urząd Skarbowy zawsze wygra w walce z tobą, prawda? To jest taki przykład. Niektóre gminy mają poustawiane fotoradary w taki sposób, że znowu znaczący procent budżetu gminy pochodzi z kar finansowych nakładanych na kierowców. <clears throat> To, że należy jeździć ostrożnie, to jest oczywiste i że nie należy mieć z tego powodu jakby tendencji do robienia wypadków, to też oczywiste, ale z drugiej strony jest tak, że czasami no te mm, wszystkie ustawienia są tak zrobione, że przez nieuwagę, jeżeli przekroczysz tam tę prędkość o te pięć siedem kilometrów, nalicza ci się kara. Nie zawsze zdążysz wyhamować jak należy, a więc takie rzeczy się zdarzają. Instytucje, niektóre, urzędy i no, powiedziałbym organizacje są nastawione na to, żeby żyć z kar, które będą tobie wlepiać. I dlatego trzeba być przygotowanym na to wszystko. Ja bym powiedział nawet więcej, trzeba mieć też fundusz na pomoc prawnika, do tego są też i ubezpieczenia specjalne, które mówią nie tylko o odpowiedzialności cywilnej, ale również prawnej, ale też trzeba mieć pieniądze na współpracę z prawnikami, którzy pomagają, a przede wszystkim właśnie takie księgowanie swoich własnych działań. Jeżeli będziemy, dzia- będziemy działać jak porządna firma, czyli mamy wszystkie nasze wpłaty, to nikt nam nie wmówi, że nie zapłaciliśmy tam dwudziestu, pięćdziesięciu, trzydziestu groszy i tak dalej. A przynajmniej pokażemy, że wpłaty były, rozliczenie było, no bo to jest tak, masz rozliczenie z roku dwa tysiące szóstego, jest wszystko w porządku, a w roku dwa tysiące dwudziestym, dwudziestym czwartym albo dwudziestym ósmym się okazuje, że nie zapłaciłaś pięciu, siedmiu złotych. No jak pokazujesz wtedy takie rozliczenie, mówisz, wszystko mam, to proszę mi to tłumaczyć, nie zgadzam się na żadne kary i wtedy urzędy odpuszczają. A jak nie masz żadnych dowodów, no to niestety płacisz. I to są właśnie te kategorie, które tutaj należy uwzględnić. Oczywiście nie musisz przegrywać zakładów, jeżeli nie będziesz się zakładać, nie musisz mieć tego typu kar, ale generalnie kary finansowe wiszą nad tobą jak miecz Damoklesa.
No chyba jest, każda osoba miała do czynienia z karą finansową, ale głupotą byłoby powtarzać nieustannie te same błędy i popełniać te same wykroczenia non-stop.
No oczywiście, dlatego należy to traktować jako kategorię i poważnie przeznaczać na to pieniądze. Popatrzmy na kolejną kategorię, którą proponuję w hydrauliku finansowym, żeby ułatwić życie.
Kategoria alimenty, akcyza, cła, darowizny, haracze państwowe, inne obciążenia finansowe, wydatki nieujęte, licencje, opłaty dla fachowców, pożyczone od nas i inne nieoddane środki, wymuszone łapówki?
Tak, no to są takie ogólne straty, które nam się pojawiają, różnego rodzaju. No alimenty to jest oczywiście zobowiązanie, które, które się należy dzieciom, ale y, akcyzy cła, czasami coś sobie sprowadzasz, y, jakiś tam drobny przedmiot gdzieś tam kupiony y, na aukcji na przykład, y, albo gdzieś przez jakiś portal na Alibabie, raptem się okazuje, że ktoś tam zmienił kurs y, pieniędzy albo czegoś i czy się zmienił kurs i raptem przekroczyłaś kwotę i dlatego należy się cło. Nie planowałaś tego, co ono będzie, więc przy tego typu działaniach trzeba wszystko dokładnie policzyć, żeby nie mieć tego typu wydatków. I to są rzeczy, które również należy zaplanować. Te haracze są też wymuszane. No, straż miejska słynie z tego, że przychodzi do ciebie z różnymi pomysłami, nawet wtedy, kiedy, kiedy jest ulica założona śniegiem, a staniesz gdzieś tam, to oni są w stanie się kłócić z tobą, że pod tym śniegiem jest napis, że tu nie można parkować i ty powinnaś o tym wiedzieć, skoro tu zaparkowałaś, dlatego pięćdziesiąt, sto, dwieście, pięćset, trzysta złotych trzeba zapłacić. Trudno się z takimi ludźmi dyskutuje i rozmawia. No, mają tę przewagę, że prawo jest po ich stronie, ale to, co robią, to jest po prostu haracz, który płacisz ty. Dlatego należy takie rzeczy również przewidywać i mieć na to określone środki.
Czyli mieć środki na czarną godzinę.
No, można to tak określić, ale ja tę czarną godzinę ustaliłem nie jako jakieś nieszczęście, które ci się zdarza, tylko te straty, które na tobie wymuszają firmy i organizacje. Przejdźmy do kolejnej kategorii, bo to też jeszcze nie jest koniec. Jak powinniśmy pieniądze nasze wydawać?
Czyli ostatnia plansza jest podsumowaniem tych wszystkich kategorii.
No tutaj są te, które ja podałem. Oczywiście, jeżeli ktoś w swoim życiu będzie miał inne kategorie, no to może uwzględnić inne rzeczy. No ale na pewno na dom musimy płacić, na pewno musimy obsługiwać kredyty, potrzebne nam są ubezpieczenia, wydajemy na wydatki codzienne, wydajemy na komunikację ze światem, wydajemy na komunikowanie ze światem i wydajemy na transport. Także te rzeczy na pewno będą. Jeżeli ktoś będzie miał jeszcze jakieś inne, to też one się powinny pojawić, dlatego zawsze zostawiam wolne miejsce. I w hydrauliku finansowym są to jedynie wskazówki, czyli tu jest podsumowanie. Jeżeli to teraz podsumujesz, to to powinno pokazać, gdzie twoje pieniądze w ciągu roku się podziewają, na co wydajesz. Jeżeli się okaże, że hmm, wydałaś tyle i tyle, a jest jeszcze jakiś plus, to znaczy, że gdzieś jeszcze oszczędzałaś, a jeżeli wpiszesz oszczędzanie w realizację swoich celów długo, średnio, krótkoterminowych i tych przyszłych, no to bilans pero pero musi wyjść na zero. Miałaś wpływy, przeznaczyłaś się na takie działania, ale zabezpieczyłaś wszystkie swoje najważniejsze problemy życiowe.
Czyli w Twojej opinii najważniejszym elementem jest spisywanie tych wszystkich wydatków, które ponosimy, kategoryzowanie ich na mniejsze i sumowanie w jakiejś jednostce czasu, żeby wiedzieć, gdzie po prostu pieniądze się podziały.
Tak, powinniśmy wiedzieć, gdzie podziewają się pieniądze, powinniśmy wiedzieć, jakie wydajemy, wiedząc, jakie wydajemy, ile i na co, jesteśmy w stanie obniżać koszty, podnosić poziom życia i dzięki temu bardziej racjonalnie zarządzać naszymi finansami. A o to przecież chodzi, żebyśmy mogli uszczelnić nasze przepływy, jak mówi hydraulik finansowy, i przy danych przepływach mieć więcej.
Dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy Państwu.